How do you pronounce this one?
Evening.
Evening. It's quite common for many learners to pronounce this as evening with three syllables.
Evening.
Word number two. How do you pronounce this one?
Since. Since.
It's since.
W nazwie Pacific Ocean każde C się wymawia inaczej? Tak. I w Mercedes po angielsku każde E brzmi inaczej. Mercedes. Dawaj trudniejsze, lecimy po kolei. Moi drodzy, nie mówi się knowledge. Knowledge. Albo knowledge.
Knowledge. How about this word?
Uwaga, southern. Nie mówi się southern, southern. S, A, W, E, N. Southern. Ewentualnie southern. Nie w. W to jest górne zęby do dolnej wargi. W, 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 W. A my mówimy W, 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 czyli je, język między zęby. I robimy w. Southern. This thin. This thin. A nie this, this thin. Dobra, to jak mówisz schedule? Są dwa, jest schedule, jest schedule. I mówię nawzajem. Mówię na... Yy, mieszam. To jest słowo, bo o się czyta jako i. I chuje, dlaczego to się czyta women. Women. Dobra, to słowo po francusku mówi się doute. Pisane D O U T E bodajże. Ale chuj wie, dlaczego to B się wkradło. Bo tego B tutaj nie powinno być. Etymologicznie go nigdy nie było. Doubt. Doubt. Wątpić w coś. Znajdziemy etymologię tego? O, w łacinie było, okej. W łacinie było dubi... Dubi... Dubitare. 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 Dobra. Wtrącili je, ale chuj wie dlaczego, bo jak, nie wiem, to, to B się tam pojawiło gdzieś w historii. Chuj wie czemu. To jest trudne. Jakby według mnie, ja gadam po angielsku już dwadzieścia lat mojego życia. Dwa najbardziej zjebane słowa dla mnie to clothes, wszystko, co ma zbitkę T H S. Clothes, patrzcie. Wiem, że poprawnie powinno być K, L, O, W, S, ale tak się nie da. Nie da się tak języka wziąć. Więc mówię clothes. Ja mówię W, S. I to, mi, to brzmi tak samo jak, to brzmi tak samo jak cloves of garlic, ale mam w***ane. I tak samo słowo months. Ja mówię months, bo mi się k***a nie chce tak językiem merdać. Months. Umiem powiedzieć poprawnie months, ale mi się nie chce. To P też jest scamem. Tego P tutaj nie ma. Receipt. Jak przeczytać birthday? Birthday. Birthday. Dobra, receipt, czyli paragon. Dobra. To nie jest acze. To nie jest asze. To jest, moi drodzy, ache. Ból. Czasami po angielsku, po angielsku C H, ja myślę, że to będzie tak. Po angielsku C H na pierwszym miejscu to jest ch, potem jest k, a potem jest sz. Według mnie k i sz są bardzo blisko, ale częściej k, ale to też w zależności, co okrąża to słowo. Jakbyś przeczytał mis- mischievous. Ja mówię mischievous, mimo że tego i tam nie ma. Wiem, że ludzie mówią, wolą mówić mischievous, jak mischief, ale ja mówię mischievous. To jest słowo. Spróbujcie sobie powiedzieć, moi drodzy, to jest quinoa.
Quinoa. Jak ona to powie?
Quinoa, quinoa.
Chuj wie czemu. Ale się odpalam. Dobra, my Polacy lubimy mówić iron. Ni chuja, widzowie. To jest iron, to jest iron. Amerykańcy mówią iron. Amerykańcy mówią i iron. Oni to r dają potem. Iron albo iron, iron. A to słowo, czyli jony w atomach, to jest ion. Iron, ion. Iron, ion. Hearts of Iron. To jest zje gówno. Jak ona to powie?
Iron, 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 iron. You might hear some accents pronouncing it like iron with that er in there, but it's very, very rare that you will hear iron. That tends to be more of like a very, very specific accent thing. Very, very specific. Typically in parts of the U S, not
America. Jakbym powiedział ions of iron, ions of iron. Iron Man. Ja mówię Iron Man, a nie Iron Man. To chyba wszyscy wiedzą, że to się czyta weird. I tutaj mówicie weird. Ja, ja to widzę jako dyftong. Dla mnie to jest dyftong, to jest i, i. Znaczy, macie i, y, i, weird, weird, weird. Nie weed, tylko weird. Ty napisałeś weed. The weed, Gromit. Dobra. Anti-disestablishment, anti-disestablishmentarianism. Co to jest? Byku, patrz. Kiedyś był, był establishment, tak? Czyli establishment to jest to, co w tej chwili jest. I jak ludzie lubili establishment, to byli establishmentarian. Osoba, która lubi to, co jest w tej chwili. Więc ideologia osoby, która lubi, co jest w tej chwili, jak zjeb i zjebizm. Jak... Yy, wiecie, o co chodzi. Wiad- wiadrologia. Dostajecie taką końcówkę. Tutaj to jest ism. Establishmentarianism. Więc mamy establishmentarianism, nie? Ale potem przyszli ludzie, którzy chcieli rozp***lić to, co jest w tej chwili. Więc ich ideologia to było disestablishmentarianism, ponieważ chcieli rozbroić to, co było w danym momencie. I ludzi to w***o, więc byli przeciwko tym, co chcieli rozbroić, co jest w tej chwili. Dziękuję. Dobra, daj mi tego więcej. Hardest English words to pronounce. Którą panie, panią chcecie? English with Lucy? Chcecie Vanessa czy Lucy? Ładną? Obie są ładne.
One.
Mamy I P napisaną, ale wiem, że to słowo wygląda, jakbyście chcieli podnieść prawą rękę troszeczkę za wysoko i powiedzieć albeit, ale to nie jest albeit. To jest albeit. To jest albeit. No. Uh, although be it. Ale bez though. Albeit.
Albeit. Two.
Ja mówię almond. Ja mówię almond, nie wiem, jak to się mówi prawidłowo.
Almond,
Almond, no dobra. Almond, almond.
almond, mini,
Anemone. Ch- co to jest, nie pamiętam.
anemone.
A, jakaś malutka roślinka. Antarctic. Proste. Archipelago, czyli archipelag. Arctic było. Asterisk. Athlete. Mam beef. Mam beef z tym słowem. Ponieważ ona napisała bouquet, ale Brytole mówią bouquet również. Tylko że macie dwa słowa. Macie wtedy bouquet i macie wtedy bouquet. To są dwa różne słowa. To jest bukiet kwiatów, a to, wie ktoś, co to jest? To jest, jak macie aparat i zrobicie zdjęcie czemuś i to wszystko w tle się tak rozmywa ładnie. To jest z japońskiego bokeh. Czy bokeh. Rozmycie takie w tle. No ja, ja mu, u mnie w szkole nauczyli nas mówić bouquet, a nie bouquet. Brewery, gdzie robią piwo. Buoy. Ja mówię buoy. Odpalam wikisłownik, bo nie, nie ufam sobie, że was będę źle uczył. Ja mówię buoy. No, buoy, boy. Boy mówią, bo, boy mówią w Wielkiej Brytanii. Mówię, ja, czyli ja mam naleciałość amerykańską. Po male, malezyjsku bokeh to nagi? Nieźle. Bury, when I die, bury me. Cache. Z francuskiego cache schować coś, czyli cache to takie miejsce, gdzie chowasz rzeczy po angielsku. Candidate. Dobra. W Stanach jest debata, bo są ludzie, co mówią caramel, a są ludzie, co mówią ca- caramel. Jakby jest debata dwa czy dwie czy trzy sylaby. Chaos, bo C H z łaciny. Szo... Naprawdę tu jest A po angielsku? No w sensie szowinizm, ale szowy... Chauvinizm. Chauvi... Chauvinism. O. Naprawdę to po angielsku to jest A, a nie I? What the fuck? No przecież, no, że oczywiście, że A, I. Ona to źle napisała? Ona to źle napisała na tym. A to jest akurat fenomen, że Anglicy, native speakerzy, jak mają ten dźwięk typu E, to k***a, oni tam wstawiają byle jaką samogłoskę, żeby tylko działała. No szowinizm po polsku macie I tam, nie? Macie blondynę, widzowie. Cloves, cocoa, comfortable, comfortable. Q. To z francuskiego. P jest nieme, bo po francusku jak macie na koniec słowa spółgłoskę, to jest nieme. Mu musiałoby tutaj być E na koniec, żeby to było coupe.
Debris, z francuskiego znowu, niektórzy mówią debris, bo Anglicy mają ten manewr ogólnie, że jak po francusku, patrzcie, tutaj macie samogłoski, nie? Samogłoski wyglądają tak. Francuskie e leży tutaj. Tu macie polskie e, tu macie polskie i. Francuzi mają dodatkową samogłoskę w tym miejscu. Mamy e, e, i. Anglicy słyszą ten dźwięk. Wy, że go mają w tym. Anglikowi nie wytłumaczysz. I jak jest cafe z dźwiękiem e, cafe, zamiast powiedzieć cafe, to mówią cafe, ej. I po prostu stwierdzą, że jak przejadę przez ten dźwięk, to go uderzę. Więc mówią cafe albo tableau. Jak jest E, A, U na końcu, to mówią E. Więc dlatego mówią debris, a nie debris. Niektórzy. Debut, dosłownie. Tutaj tak samo. To jest, powinno, debut, debut chyba to się po francusku czyta, a to jest debut i zrobili tutaj kompletnie to A. Hmm. Decrepit. To jest, no patrzcie, w angielskim jest puenta taka, gadacie jak leniwy. Jak macie, w tym wypadku, jak macie sylabę, która nie jest akcentowana, to ona się zmienia na e, albo na y, albo na e. Po prostu na taki dźwięk jaskiniowca. Defibrillator, po prostu długie słowa daje. Dengue, to jest jakaś tam choroba z Afryki. Deteriorate, pogorszyć się. Elite. Epitome. Chyba się, chyba niektórzy mówią też epitome. Nie wiem, czy słyszałem kiedyś epitome od kogoś. A to mógł być ktoś, kto nie wiedział, jak to się czyta. Indic. Epitome. Ep epitome. Epitome się mówi. Nie mówi się elite, mówi się elite, bo to z francuskiego. Espresso. Baby, look at me, baby, I know. Isn't that sweet like so? E tak. Dobrze. Widzowie. Anglicy mówią et cetera. Bo po angielsku jak masz T i R blisko siebie, to one się razem, z, razem łączą na cz. Et cetera. A czy ktoś wie, jak to się czyta poprawnie w łacinie? Et cetera albo et cetera. Nie pamiętam, gdzie jest akcent długi. Przez k, no bo w łacinie nie było s, et cetera. I dosłownie to znaczy i inne. Faux pas, February, film, fiscal, pieniądze, foyer z francuskiego, genre. To jest, po prostu mówimy to po francusku. At this point to jest po prostu angielski. GIF. To jest GIF. Jak mówicie, jak ktoś mówi GIF, to niech spier... To jest GIF. Gauge. Ocenić, jak ile czegoś jest, albo też gauge, że macie, nie wiem, pressure gauge. Morally what?
Heinous. E. No H jest nie ma. English with Lucy robi błędy ortograficzne. Jak to jest z tym T H, bo gdzieś słyszałem, że to jest F z językiem między. Panato. Halo et cetera w łacinie się czyta jako cetera, w kościelnej wymowie tak. A kościelna wymowa jest wymyślona dlatego, żeby Włochom było łatwiej mówić w łacinie. W rzeczywistości tak się nie wymawiało tego. Jakbyś wrócił dwa tysiące siedemset lat temu do Rzymu, to by ludzie mówili veni, vidi, vici, a nie veni, vidi, vici. Dźwięku czy nie było w łacinie. Jak z wymową litery K? Q? Q. Q.